Witajcie ponownie. Dzisiaj wyjątkowo sobota, popołudnie. Jedziemy do Zakopanego na kemping pod Krokwią. Kemping dobrze nam znany, bo jeździmy na ten kemping co roku. Dla niektórych może też znany, dla niektórych mniej. Będziemy na miejscu, to wam pokażemy, jak wygląda sam kemping i okolica. Pomału dojeżdżamy do Zakopanego i widać już góry. Możecie sobie zobaczyć, jakie widoki przed nami. Tu mamy wjazd pod kemping pod Krokwią. Właśnie przyjechaliśmy na kemping, idziemy załatwić formalności. Idziemy zobaczyć, czy jest miejsce. Zaraz będziemy szukać.
Czyli tutaj. Ja to oczywiście jak czasami. Może weekendowo, nie?
Dobry.
Mamy tak. Nie, nie, nie. Może do jutra zostaje i tutaj będziemy mieć.
Idziemy poszukać jakiegoś miejsca. Może się coś znajdzie. Zawsze tutaj lubiliśmy po lewo od wjazdu się zatrzymywać, bo to jest jeszcze w miarę równo. Idziemy zobaczyć, czy tutaj coś będzie. Tutaj jest, tutaj jest spoko miejsce, nie? Tutaj zawsze staliśmy. No tu możemy się zatrzymać pod tym drzewem. Tu jeszcze możemy, jak chcesz. Tutaj też jest w miarę tak równo.
Ale tutaj nie cała ta woda?
Nie, no tutaj są jakieś najazdy porobione takie. No jak gdzie chcesz.
Cały czas w cieniu. Nie chcę. Tak padało.
No tu pod tym drzewem też będziesz miała tak w cieniu trochę. No możemy tam dalej jeszcze pójść, zobaczymy.
No chociaż zobaczymy.
Zwiedzamy, szukamy miejsca. Idziemy jeszcze dalej. Nie będę mówił, że nie ma dużo ludzi, ale jest trochę tych ludzi. Tutaj to swoją nie wiedziemy. No tu możesz, tu masz jeszcze takie miejsce tam, na tamtej polance, tutaj między tymi drzewami. Jak chcesz. Ewentualnie tam niżej, nie?
No to jeszcze zobaczmy. No tak myślałam.
O, bo tutaj masz jeszcze takie, tu między tymi drzewami. Możemy się ustawić.
Ale chłopak i dziewczyna.
Aha.
Tacy więksi.
Nie, no to ja tam mówię ci, proponuję ci pod tym drzewem. Jak coś, to zawsze możemy się, jak te samochody odjadą, to możemy się tu przestawić na bok. Gdyby o coś.
Już to ile to przestawienie.
No jeszcze ewentualnie może być tutaj.
Ale tu jest nie, tu jest... Tutaj na środku jest taki mało równy teren i tu pamiętasz, że zawsze jak woda popadała, tu zawsze woda leci, tu na ten dół i to zawsze było to.
Tutaj ta woda zawsze stała, nie?
No. Jak będziecie kiedyś przyjeżdżać, to tutaj się nie ustawiajcie, chyba że będziecie wiedzieć, że jest sucho. Bo tu jak woda zaczyna padać i lecieć z góry, to wszystko zlatuje tutaj. No ewentualnie tutaj, nie? Na tej placyku. To tutaj wrócimy tam na tamto miejsce i zobaczymy. No, możemy zrobić tak, że jak tam postawimy się i samochody odjadą, no to się przestawi wtedy na lewo, chyba że nie odjadą.
Znaleźliśmy miejsce. Tutaj będziemy sobie stać.
Ustawiamy przyczepę. Kierowca przyczepy tak właśnie manewruje. <laughs> Ustawiamy się pod drzewkiem. Ej, słuchaj, jak sobie ustawisz, tak się wyśpisz. <laughs> No, tutaj będzie chyba ok. Trochę tu nam samochody kolidują, ale myślę, że może odjadą w międzyczasie. Jesteśmy już ustawieni. Tak wygląda. Pod drzewkiem. Nie wiem, czy dobrze, czy niedobrze. Samochód jeszcze przeparkować. Mam jeszcze płyn do kibelka muszę wlać, bo nie zabrakło nam ostatnio. Już zaraz będę składał. I tu jeszcze mam, zaraz wam pokażę. A propos tych szpilek rozwalających się. Zrobiłem sobie takie z kątownika stalowego. Zaostrzyłem. Uciąłem. Będą takie teraz szpilki do markizy. Może wytrzymają trochę dłużej. Zobaczymy, jak się będą sprawdzać. Zaraz mocujemy. Kątowniczki wbite. Sprężynkę sobie można zaczepić. O, idealnie. Nic nie ruszy teraz. I mamy umocowaną markizę.
Tu się wszystko dobrze trzyma. Zawiązana na wszelki wypadek. Tu mam jeszcze stare śledzie rozwalone. No, tak popękały. My teraz coś zjemy. Może się przejdziemy gdzieś tam na Krupówki, jak zdąży czasu. Jutro może po kempingu się trochę przejdziemy, pokażę wam, jak wygląda sanitariaty, jak wyglądają prysznice. Może się uda. Idziemy właśnie na Krupówki, na lody spacerkiem z kempingu.
Pozdrów męża swojego.
Jakieś dziesięć minut. Tam już widać Gubałówkę
I Darka również tutaj życzenia.
w oddali. No i doszliśmy na właśnie na Krupówki. Ludzi jak na Krupówki chyba nie jest nawet za dużo. Początek Krupówek. Idziemy teraz wzdłuż. Pod Gubałówkę idziemy. Zobaczymy, czy coś się pozmieniało przez ten rok.
Tata się załamuje i
Idziemy teraz na lody tajskie. No i niestety lody do dziewiętnastej.
A jest dwie po.
A jest dwie po i nie.
I pani nam odmówiła.
Pani nam odmówiła, ale spoko, przyjdziemy jutro sobie. Nie ma lodów, idziemy na, na włoskie. Nie ma tajskich, idziemy na włoskie.
Albo na gofry.
No niestety, trzeba było się szybciej zebrać, a nie siódma godzina, nawet nie wiedziałem, że już jest siódma godzina. I doszliśmy pod stację Gubałówka. Tu jest też Luna Park. Cena kolejki dwadzieścia cztery i dwadzieścia złotych wjazd. Góra dół. I robimy zdjęcie. P K L. No, spójrzcie tutaj. Zrobię wam zdjęcie.
Dwa kozie, dwa te maślane mieszane.
Kupujemy oscypkę na grilla. Będzie wieczorem grill. Tu już macie oscypki dla grilla.
Nie, nie, sami sobie zrobimy.
No, sami sobie. Zobaczcie sobie, jak Giewont ładnie widać. Z GoPro to pewnie za dużo nie będzie widać, ale widok ładny. Wracamy na kamping.
Dzisiaj niedziela, a niedzielę zaczynamy od przeprowadzki. Właśnie wszystko wynieśliśmy i przestawiamy się tutaj. Tu się zwolniło właśnie miejsce. Samochody odjechały, a Paulina zostaje tutaj na cały tydzień, więc tam będzie równiej i chyba troszkę lepiej, bo tu jest taki dos- dosyć duży spadek. Zajęło nam to ile? dziesięć minut, nie?
dziesięć, może piętnaście.
dziesięć minut i jesteśmy przestawieni. Jeszcze auto przestawię i można jeść śniadanie. Dzisiaj jest bardzo gorąco, nawet z rana. Już praktycznie nie da się wytrzymać, mamy może dziesiątą godzinę. Później się jeszcze przejdziemy po kempingu. Zobaczycie sobie, jak wygląda kemping pod Krokwią. Wyszliśmy na zewnątrz. Tutaj macie bramę wjazdową. Szeroka, więc spokojnie. Tutaj tą drogą, jeśli pojedziemy w prawo, to podskocznie podjedziemy. Tutaj tą drogą idziemy na Krupówki do centrum. No i tak wygląda wjazd. Tu mamy szlaban, po prawej jest recepcja. My zaraz tu stoimy za szlabanem po lewej stronie, za tym domkiem. Idziemy dalej. Tam za mną macie szlaban i recepcję. My tutaj stoimy po lewo. No i tak jak wam mówiłem, jak macie przyjechać z przyczepą, to tutaj w miarę fajnie jest tutaj po lewej właśnie się ustawić, bo tu jest w miarę równy ten teren. Tutaj macie podział na sektory. No, tak obowiązuje, jak i nie obowiązuje tutaj. Czyli C jeden, C dwa to jest dla przyczep, N trzy, N cztery dla namiotów. Tutaj jak widzicie po lewo też są takie sektory porobione, takie parcele. Tylko one są ogólnie małe, na przyczepy są dość małe. Bardziej to tam na kampera, żeby sobie wjechać kamperem, ale też bez jakiegoś rozstawienia daszków. Tu po prawo stoi takich stacjonarnych, trochę tutaj przyczep, ale tu zawsze stały, to pamiętam. Z tego co kojarzę, to tam widziałem Kamila z kanału Kiki Świat, że też tutaj był na tym kempingu i stał chyba tutaj właśnie gdzieś w tej okolicy. No i widzicie, tak sobie ludzie tutaj stoją w tych parcelkach. Tu mamy tę środkową część kempingu, ale tu jest dość tak stromo, znaczy stromo, no tu jest dość krzywo i tu przyczepą można wjechać, oczywiście ustawić się, ale ciężko ją tu wypoziomować.
Żeby równo stała. Tutaj mamy sanitariaty. Są sanitariaty w tym budynku na dole. Tu macie po lewo łazienki i toalety damskie. Tam po prawej, od prawej strony są. Znaczy tu są męskie, tam są damskie. Tu mamy miejsce do rozpalenia ogniska. Miejsce pod ognisko, a tam widać skocznie. I teraz sobie idziemy tym sektorem dla namiotów z widokiem na skocznię. Nie wiem, czy tutaj w tych sektorach, które widzicie teraz, nie wiem, czy tu jest prąd, bo tu nie widzę rozdzielni, bo ostatnio, a nie, tam jest jakaś rozdzielnia, jedna, po drugiej stronie. Ale tutaj nie wiem, czy tutaj jest prąd. Jak ktoś ma długi przedłużacz, to można się pociągnąć. Ale tu raczej chyba bezprądowo. No i tutaj ścieżka zaraz będzie zakręcać, będziemy wracać. Z powrotem idziemy drugą stroną. No i tak jak mówiłem, tutaj nie widzę, żeby tu był prąd, więc ostatnia skrzynka elektryczna jest gdzieś tak w połowie tego terenu. Tu nie widzę, żeby ktoś miał prąd pociągnięty. I tu jest taka, mówię, bardziej sekcja tutaj namiotowa. Tutaj też dużo młodzieży przyjeżdża, więc w tej części też czasem bywa trochę głośno. Więc jak ktoś przyczepą, to tam tak do połowy najlepiej jest mniej więcej. No i tak wygląda ten camping. Tu jeszcze przejdziemy, wam pokażę, gdzie jest zrzut nieczystości, skąd woda się bierze. Tutaj mamy kuchnię. Możemy sobie przyjść naczynia umyć. A z drugiej strony tego budynku. O, tutaj możemy sobie jeszcze naczynia umyć, też jest miejsce. W tym narożniku mamy tutaj zrzut nieczystości. Tutaj mamy domki do wynajęcia. My tam nocowaliśmy w dwudziestce czwórce, tym ostatnim, w tamtym roku. A oprócz tego możemy sobie też wynająć przyczepę kempingową. Parę ich tu stoi. Można sobie przyjechać i wynająć. Tu jest zrzut szarej wody, a tutaj jest woda zwykła do pobrania. Ale jest gorąco.
Dzisiaj jest bardzo gorąco, prawie trzydzieści stopni, więc nie szaleliśmy z jakimiś wycieczkami dzisiaj. Każdy robił co chciał i większość czasu spędziliśmy przed przyczepą. A teraz idziemy sobie do restauracji na Krupówki. Zjemy jakiś obiad.
I później pójdziemy na zimne lody.
No, no a pójdziemy jeszcze sobie na lody, na które wczoraj nie, nie zdążyliśmy, tak, bo były do dziewiętnastej.
Niestety, dwie minuty. Dwie minuty.
Dwie minuty się spóźniliśmy i nie dostaliśmy lodów. <laughs> Zobaczcie, jak jest gorąco. Kot się położył pod samochodem. Tak, doszliśmy do restauracji. I co widzisz ciekawego?
Pstrąga.
Pstrąga bierzesz? A ja nie, ja chyba nie biorę pstrąga. Muszę coś zobaczyć.
A ja tu jednego znalazłam.
Wieprzowina z grilla. I tak będzie widać. Białe mięso. Dania z baraniny. Przyszliśmy, przyszliśmy do restauracji i zamówiliśmy wodę z lodem. <laughs> Oszczędnie. Przyszły nasze dania. Laura, co ty masz? Pstrąga. Oliwier pstrąg. Paulina pstrąg. I ja sobie wziąłem goloneczkę. I jemy teraz.
Bo dziewczyny lubią pstrąga.
Dzisiaj drugie podejście na lody tajskie, na które się wczoraj nie dostaliśmy. Nie załapaliśmy, bo przyszliśmy za późno. Chodzimy drugi raz. Wow, ile ludzi.
Jakiego chciałeś? Takiego żółtego?
Tak, ja żółtego, cytrynowego wziąłem.
Nie, to jest y, marakuja.
Ja pomarańczowe.
Marakuja to jest.
Teraz się robią nasze lody. Ile smaków wzięliście? Dwa? Trzy smaki nasze się robią.
Smaki, ale trzy lody.
Wiesz, jak ładnie tam znowu? Też lody. Tu mamy jeszcze jakie? Ty masz wziąłeś sobie? Owoce leśne, tak? Co to jest? Owoce leśne.
Poczekaj, muszę spróbować sobie.
Ja dostałem końcówkę ze stołu.
Bo jutro ja chcę wziąć sobie.
<laughs> Ja dostałem końcówki ze stołu. <laughs> Już po lodach wracamy na górę teraz. Idziemy gdzieś jeszcze, czy wracamy już na kemping?
Wracamy.
Ej, słyszysz ją, mamo?
Wracamy na kemping. Jest tak gorąco, że nawet się chodzić nie chce. Niestety weekend się skończył. Trzeba wracać do Krakowa. Ale wracam sam. E, Paulina została z dzieciakami na kempingu do przyszłego weekendu. E, przyszły weekend ją odbiorę. E, zostawiłem też jej cały sprzęt do nagrywania, więc nagrywam telefonem. Może troszkę być słaba jakość, za co przepraszam. Ogólnie dzięki za, za wszystkie komentarze, za subskrypcje, bo troszkę w ostatnim czasie ich tam przybyło. Jeszcze pamiętam, jak jechaliśmy na Gacki, było ich około tam, mówiłem, że sto pięćdziesiąt subskrybentów, teraz już to ta liczba podchodzi pod pięćset. Więc naprawdę dzięki za to, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. W następnym filmiku już trochę więcej będzie tematów związanych z naszymi wakacjami, bo tak naprawdę już za dwa tygodnie będziemy wyjeżdżać na wakacje i będziemy się teraz na, na biegu jakby, bo zostanie nam tak naprawdę po przyjeździe z Zakopanego jeden tydzień przygotowywać do nich. Ale o tym to już opowiem w następnym odcinku. Na razie tyle, dzięki, cześć.